No i oczywiście otoczcie dłoń swój słój, <clears throat> myśląc o bogactwie, dobrobycie i ochronie. Weźcie swoje słoiki w swoje obydwie dłonie. W tych dłoniach wielka moc płynie, a magia w słoikach i w świecach tych płonie. Powtarzajcie wraz ze mną bezpieczne słowa mocy. Z pomocą czterech żywiołów zło nas już nie zaskoczy. W imię równowagi dnia i nocy, w imię obfitości Matki Ziemi i mądrości Ojca Niebo. Oczyszczam i poświęcam ten słój. Niech stanie się on naczyniem magii, skarbcem wieczności i ochrony. Miejscem, gdzie zatrzymuje się energia dobrobytu i spokoju. Niech przyjmie w siebie dary jesieni, owoce mojej pracy i błogosławieństwa obfitości. Niech zachowa w sobie światło, które prowadzi przez ciemność i ciepło, które chroni w długie noce. Od tej chwili to naczynie jest mocą, jest naładowane energią Mabon.